Cebulówko, piękna mała miejscowość, w której skromnie mieszka pan Marian z żoną Grażyną. Nie stać ich na remont rozpadającego się domu, dlatego sąsiedzi zgłosili ich do naszego programu. Zaraz do rodziny przyjedzie pani Krysia Domkar.
Kurde, zapomniałam, jak się tym jeździ. Po co oni mi tu w ogóle kazali przyjeżdżać? A miałam sobie jabłecznik do kawy piec. Właśnie przyjechałam do rozpadającej się chałupy pana Mariana i jego żony Grażyny. Idę się z nimi przywitać. Mam nadzieję, że w tym domu nic mi się nie zawali na głowę, bo co oni beze mnie zrobią. Halo, puk, puk. Wchodzę jak do siebie. Dzień dobry państwu. Jezusie Świebodziński, jak tu śmierdzi. Wszędzie grzyb rośnie. Syf, drzewo w środku domu rośnie, co to ma być?
No pani Krysiu, my tu z mężem próbowaliśmy wyremontować ten dom, ale trochę nam nie wyszło.
Trochę to mało powiedziane. Ale dobra, powiem państwu, jaka jest moja decyzja. Wyremontujemy trochę wasz dom. Jedziecie na wakacje. Idźcie się pakować.
Jej, a gdzie pojedziemy na wakacje, pani Krysiu, nad morze?
Nie jedziecie do Bydgoszczy.
Aha.
Idę przestawić samochód, bo zaraz po nich przyjedzie auto i w końcu będę miała spokój. Kurde, płot zahaczyłam. W sumie to nie mój płot, co się będę przejmować. Ile oni tu tego badziewia nastawiali, aż mi samochód utknął. Drzwi nie mogę otworzyć, mówiłam, żeby mi to w końcu naprawili. O, w końcu się otworzyły. Zaraz powinien przyjechać samochód po tą rodzinę. No w końcu pojechali, będę miała spokój, a nie zapomniałam, że jeszcze ekipa budowlana niestety przyjedzie, a miałam jechać do domu jabłecznik piec.
Za chwilę przyjedzie najlepsza na świecie ekipa budowlana naszego programu.
No w końcu przyjechali, ileż można na nich czekać. Ja tu nie mam czasu, bo żelazko zostawiłam włączone, a oni tu tyle jechali. Nareszcie skończyli. Teraz tylko na tą rodzinę poczekam i jadę do domku.
Zaraz będzie tu rodzina, po raz pierwszy od pięciu dni zobaczą swój przepiękny dom.
Witajcie w swoim prawie nowym domu. Zapraszam was do oglądania.
Dobrze, pani Krysiu, już idziemy.
No i jak wam się podoba dom po gruntownym remoncie? Piękny, nie?
Ale pani Krysiu, on jest w gorszym stanie niż był, a w środku to się nic nie zmieniło.
Wcale nie. Mi się podoba, nieważne czy wam się podoba, a na wnętrze nie starczyło funduszy. A i co do kosztów remontu, to dogadamy się po programie. Cieszę się, że udało mi się pomóc kolejnej rodzinie. Papa! W końcu mogę jechać z tej dziury. Ciekawe, czy mi się jeszcze żelazko nie spaliło.
Pani Krysia pomogła kolejnej rodzinie, teraz na pewno będzie im się lepiej mieszkać.